Hej, witam was serdecznie, z tej strony Hallack. Słuchajcie, to jest kolejny odcinek z Ghost Recona. Postanowiłem już dać sobie spokój z tą klasą supportu. Po prostu będę grał snajperem. I tak zauważyłem, że mimo tego, że nie przekroczyłem 7. poziomu.
Losing Alpha. Securing Alpha.
Dobra. Szkurde! Ale jakie bronie już mają? Te ostatniego poziomu. Gość mnie zabił chyba z tego P90. Nie, nie zmienić kompa. Muszę tą kartę zainstalować. I jak mnie zabił, o dziwo, to mi cała ta niewidzialność spadła. Nie wiem dlaczego. Nie, jak mi tak będzie szło na tym, to... Dobra. Dobra, chodźcie teraz. Bo już się wnerwiłem. Jest tu dziabąk jakiś? Tam na dole jest.
Securing Alpha.
Dobra, jedziemy tutaj.
Losing Alpha.
Masz! Masz! Troszkę ołowiu ode mnie. I tu pewnie jest następny. Kurde, nie ma go. Jest! <laughs>
Securing Alpha.
Aha, aha. Ten wziął to. Ja wam teraz tu dam. <laughs> Kurka wodna. Muszę się tylko wczuć, nawet przy tych 23 klatkach. Dobra, idzie gościu, uwaga. Tak działa Hallack.
Alpha secured.
Tutaj przykampimy, uwaga. <laughs> No chodź, malutki, chodź. Widziałem, że tu byłeś gdzieś. Ach, ale mnie załatwił. <laughs> Dobra, dobra, sfuksiło wam się, chłopaki.
Losing.
Od razu, kurczę, inna gra, no. A teraz mi się naładowała niewidzialność. Dobra.
Overtime. Alpha lost.
Alpha Lost? Ach! Kurka. Dobra. No niestety nie udało mi się. Spadłem na drugą pozycję, ale dobra. Tutaj chyba pozycja zależy od tego, ile się kapuje.
Losing Alpha.
No dawaj, skacz. Ach, ale mnie ściągnął.
Securing Alpha.
Dobra. Przegrana niestety, no ale ja tam coś tam zrobiłem. Pewnie gdybym miał off. Teraz mam w menu 21, 16. Ile to jest czasu nagrywania? 10 minut. No to jeszcze z 5 minut trzeba. Co jaki żołnierz daje? Wiesz, do końca nie wiem. Chodzi tylko o to, że... Teraz będzie cięcie, to ci mogę powiedzieć. Każdy ma jakąś tam zdolność swoją i życia ma więcej. Na przykład support ma chyba najwięcej życia, a snajper ma najmniej, tak mi się wydaje. Słuchajcie, jestem teraz na zupełnie nowej mapie, kompletnie jej nie znam, także musicie mi wybaczyć. Aha, już nie wiem, co to się dzieje. Jakieś takie żabie skoki. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Zupełnie.
18 klatek. Aha, czyli polowanie na snajperów. Nie, tu jeszcze nie ma przejęcia. Są ci goście. Ale menda. <laughs> Dziadowskie psy jazgacze, słyszycie? Jasny gwint, nie nagram tego filmu dzisiaj. Dobra, czyli tutaj jest ten punkt do przejęcia, okej. To tyle wiem, bo tą mapę widzę pierwszy albo drugi raz. Okej, teraz już jedziemy normalnie. Jakby ktoś jeszcze nie wiedział, to na początku zawsze można się zapoznać z mapą. Taki jest myk zrobiony. Dobra, ja chyba tędy jakoś biegłem. No i jedziemy do tego punktu B. Jak najszybciej. Uwaga, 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 uwaga. Dobra, tam już był gościu. Dobra. Ja tu pobiegnę sobie. Okej.
Losing Alpha.
Losing alpha? Aha, bo tu są dwa. Jest alfa. Dobra, zaraz zobaczymy, o co chodzi. Czy tu można wejść jakoś? Kurka wodna chyba nie. O, ten snajper tu siedzi. Czy ja mogę do niego wejść? Tu? Dupa, nie mogę.
Alpha lost.
O, kurde. Nie, nie, ta karta musi być zainstalowana, bo nie da się grać. Nie wiem, jak wy to widzicie na streamie, natomiast u mnie jest takie skakanie, <laughs> że normalnie szok. Tu jest prawdopodobnie snajper. Znowu jest. Kurde, i nie można tam wejść.
Losing Bravo.
Tu ktoś jest, coś, nie wiem. Tracimy brawo. Jak ja mogę się wysoko dostać do tych gości? Kurde. Kurde, nie zagadali, no. Oj, dupa. Pozdrowienia mam od cioci Janki i wujka Józka. I oczywiście, kurde, w tym momencie jak słuchałem wspaniałych pozdrowień, to siadłem. A? Taki chojraczek jesteś? Chodź, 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 chodź. Dobra. Dobra, dobra, dobra. I że ja tam nie mogę wejść. No kurde, przecież tam siedzą te baboki. Nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi na tej mapie. Czy tu się jakieś punkty przejmuje, czy co? Pff. Nie wiem, napiszcie mi na tym, jak ktoś jest obcykany w... Co ja mam tu robić w ogóle? No nie wiem. Te punkty są niby nasze. Jest jakiś tam. Widzicie, na jaką odległość to można? Ja specjalnie sobie chyba z pół godziny testowałem te pistolety maszynowe. To jest naprawdę świetna broń. Podług tego, co ma ten cały support, to to jest wymiatacz.
Na tej mapie się nie przejmuje. Tu się broni punktów. Aha. No to czyli dobra, bronimy punktów. Tutaj dziabąki gdzieś wyskakują stąd. No nie wiem, to my mamy taką przewagę, gdzie oni się podziałają. Słuchajcie, na razie jak coś tam piszecie, to nie będę czytał tego, bo...
Losing Charlie.
Losing Charlie, dobra. To teraz lecę do tego Charlie. Kurde, nie wiem, czy dobrze w ogóle. Nie wiem, kurde, nie wiem. Trzeba by było z 10 bitew pewnie rozegrać, żeby w ogóle wiedzieć, gdzie tu się chodzi.
Losing Charlie.
Znowu tracimy tego Charlie. Nie wiem, czy ja dobrze, czy ja źle. Co tu jest, jakiś snajper? Nie. Są goście. Dobra.
Losing Charlie.
Tu jest gościu gdzieś.
Securing Charlie.
Kurde, zabił go nasz. Dobra. A to co? Kurde, zaczajony gdzieś był. A, jest babok, nawet go nie widziałem. O, dobra, no ja biegłem do C i widziałeś, jak się to skończyło. Ale trochę natłukłem, jestem drugi w teamie. A to co? A to co? Kurde, no.
Losing Charlie.
Tu jest gościu. Czyli oni blisko podeszli.
Securing Charlie.
Bardzo blisko podeszli. No tu jest specjalnie tak mapka zrobiona. Dobra, medal ocalałego. Pierwsze zwycięstwo. Słuchajcie, taka to była bitwa. Nie będę już więcej grał. Niestety, ale nie znam tych mapek zupełnie, także muszę może normalnie trochę pograć przed nagrywaniem tych filmów. Także ja tu jeszcze sobie pogram, ale nagrywanie właśnie w tym momencie zakończę. I już żegnam się z wami. Do usłyszenia.